W obozach dla uchodźców nie ma głodu, to sobie trzeba powiedzieć od razu. Warunki sanitarne nie są złe. Te obozy wyglądają w ten sposób, że są to dość duże przestrzenie poza miastami, miasteczkami właściwie. My byliśmy w takim obozie na przykład w Islahii, a także w obozie w Karkemisz, dopiero co budowanym, nowym obozie, który ma być największy z tych, które istnieją, ma pomieścić 10 tysięcy ludzi. I to wygląda w taki sposób, że jest to dosyć duża przestrzeń otoczona drutem kolczastym, siatkami, tam są strażnicy, natomiast w środku jest to po prostu takie małe miasto na kilka tysięcy osób, wypełnione namiotami, białymi namiotami. Każdy z takich namiotów mieści, to w zależności od wielkości rodziny, bo czasami te rodziny syryjskie są dość duże i w takim namiocie jest wtedy jedna rodzina. Natomiast no, jeżeli są to rodziny mniejsze, to są to dwie, trzy rodziny nawet w takim jednym namiocie. Są tam po prostu poustawiane łóżka, jakieś proste meble i generalnie ci ludzie mają no, takie prymitywne warunki zapełnione do życia. Są oczywiście sanitariaty, toalety, to wszystko jest, są wydawane regularnie posiłki. Co ważne dla muzułmanów, te obozy są, w pobliżu tych obozów znajdują się meczety, więc mogą chodzić się modlić.